Pierwszy Q&A, pierwszy Q&A, A, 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 A. Witajcie, robaczki!
Siema! To jest nasz pierwszy Q&A, czyli pytanie and odpowiedź.
Tak.
Z tym znaczkiem takim, koniecznie ten znaczek musi być.
Tak. Tak. Wymyśliliśmy Q&A właśnie dlatego, że czujemy, że jeszcze wszystkiego nie dopowiedzieliśmy.
Znaczy właściwie to mało powiedzieliśmy.
Tak.
Więcej pokazaliśmy.
Tak.
To trochę tak, jakbyście tam z nami byli, ale mieli zatkane uszy.
No.
Bo nie wiecie, o co chodzi. Znaczy trochę wiecie, ale chcemy, żebyście więcej wiedzieli. Dobra. To co?
To zaczynamy od pierwszego pytania, które nam wpadło tutaj.
Dobrze. Czy doświadczenie, jakie zdobyliście na misji, przydaje się wam w codziennym życiu? Jeśli tak, to w jaki sposób?
Taka rzecz. Trochę nam to przeszło. Niestety. Ale spotkaliśmy się zaraz po misji z naszym przyjacielem księdzem i on tak na nas popatrzył i mówi: jesteście lepsi. Wyjeżdżajcie na tę misję. Dlatego, że w Indiach, tam gdzie byliśmy, jest kultura kolektywistyczna, czyli oni żyją bardzo wspólnotowo i dobro wspólne jest ważniejsze niż dobro indywidualnej jednostki.
Słuchajcie, w szkole na przykład nie było w ogóle konkursów. Nie było czegoś takiego jak konkurs, że teraz dzieci, nie wiem, się przygotowują i ze sobą rywalizują. Nie było ocen.
Nie. Nie.
Nie było tych u nas rywalizacja między sobą dzieci jest najoczywistszą rzeczą w szkole. Po prostu zawody, zawody, konkursy, szkoły, bla, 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 bla.
Tak.
Tam nic, absolutnie czegoś takiego nie było. Dzieci razem coś przygotowywały, razem śpiewały, brawa były i koniec, nie?
Tak. I po prostu my, patrząc na to, uczyliśmy się, jak można żyć wspólnie. Jak mogę nie myśleć, czy mi się chce to robić, czy nie. Czy mi się to podoba, czy nie.
Czyli taki indywidualizm, nie?
Czy mam na to ochotę, czy nie. Tylko po prostu tam się to robiło. I jak widziałeś potrzebę drugiej osoby, to po prostu zaspokajałeś ją jakoś tam na swój sposób.
Ale mam wrażenie, że życie to jest takie budowanie takich cegiełek, nie? I jakby nie da się też tak zrobić, żeby coś krótkiego to było tak wstrząsnęło. Mam wrażenie, że coś nas to zmieniło, ale to nas nie zmieni zupełnie, nie? Więc powoli się tak kształtujemy.
Mhm.
Tu nabieramy doświadczeń, tam. Dlatego warto robić dużo pięknych rzeczy, nie?
No, ale na pewno też się zmieniło takie nasze postrzeganie światowe.
Mhm, tak.
Takie, że my nie jesteśmy najważniejsi. To jest takie coś niesamowitego.
No. Tak. Na przykład jak ktoś teraz mówi, o, takie dziury na drodze, Polska, nie? Polska. I ja sobie wtedy myślę, ja pierdzielę, nie?
No!
A nie.
Gdziekolwiek, jakby Polska jest po prostu jak te dzieciaki z nami rozmawiały, pytały się, co jest w Polsce, to my mówimy, Boże, przecież to jest takie Eldorado, to jest raj, nie?
No.
90% świata żyje w warunkach gorszych niż w Polsce. Polska to jest po prostu, to jest najwyższy poziom cywilizacji. W Niemcy to jest to samo, Ameryka, to wszystko jest to samo, to już nie jest PRL. Nie? A my i tego doświadczyliśmy, że świat jest naprawdę taki, że pojedziesz w takie miejsce, w którym cię coś zaskoczy 100 razy bardziej, nie? Pytanie następne. Arek, jak zareagowałeś na pomysł Kasi o wyjeździe?
No.
Powiem wam, że jak ja o sobie myślę w relacji z tą niewiastą, to myślę, że jestem aniołem.
<laughs> Co? Nie spodziewałam się tego w ogóle.
Bo naprawdę, nie, trochę żartuję, ale w sensie ja naprawdę idę po prostu bez zastanowienia się za pomysłami Kasi. I Kasia za moimi też, mam wrażenie.
No.
Ale ja naprawdę się długo nie zastanawiam. W sensie...
Znaczy nam się podobają nasze pomysły po prostu.
Tak, bo my mamy tak, że ja, wiecie, no ja jestem facetem i na tych wyjazdach często ja ogarniam dużo rzeczy, nie? Czy tam prowadzę samochód, gadam z ludźmi, czy...
Bo ja więcej ogarniam w domu. No sorki, ale tak.
No, a ja na wyjazdach cisnę, wiecie, żeby też bezpiecznie było i tak dalej, negocjuję jakieś ceny, coś tam, coś tam. Ja jestem bardziej zmęczony po takim wyjeździe. Ja wiem, że jak ja wracam z tego wyjazdu, to po prostu umieram, nie? A Kasia jest tylko taka, uuu, dobra, kiedy następny, bukujemy bilety, nie?
No to na odwrót niż ja. <laughs> To prawda.
Więc ja zareagowałem na ten pomysł z taką radością, ale też ze strachem, ale jakby...
No.
No ja wiem, że życie trochę na tym polega. Bóg mi ją dał i ona mi ma dawać wrażenia, więc jakby idę za tym.
To nie było tak, że ja mówię woo, jedźmy na misję i coś tam, tylko był taki problem, że ja się uczyłam jeszcze przez rok angielskiego, dlatego że ja w ogóle słabo mówię po angielsku. Ale jakoś sobie poradziliśmy, wiecie? Po prostu jakoś ja sobie poradziłam, prowadziłam lekcje po angielsku, no szok.
No.
Jeżeli ktoś myśli, że nie da rady, to poucz się.
To jest w błędzie.
Poucz się i dasz radę, nie? Następne pytanie. Czy zrobilibyście coś inaczej, a jeśli tak, to co? Jeśli jeszcze raz mielibyście pojechać na tą samą misję? Nie chodzi mi o przygotowanie, ale również sam pobyt. Tak. Komunikowali się.
O tak.
Rozmawiali więcej. Tam, na tej misji. Naprawdę. Po prostu więcej rozmawiali. Ale
Byliśmy dość przestraszeni.
bardzo <laughs> przestraszeni.
No.
Poczułam to na Sri Lance, że byliśmy bardzo przestraszeni.
Ej, to może być śmieszne, ale wiecie, że na przykład ja się bałem <laughs> ciężarówek?
No.
W sensie, widzieliście w tym odcinku o ciężarówkach, tam jest taki fragment.
Arek nie ma.
Ja naprawdę się bałem ciężarówek tam, jakby to były takie osobne byty, stwory. To jest trochę chore, ale...
Ale to była prawda, tak.
Ale to, nie, to może być symbol jakiegoś takiego ogólnego strachu, który w nas był, jednak przed obcą kulturą i tak dalej, nie? Mieliśmy siebie, byliśmy tam jednak w takich fajnych warunkach, ale jakby ogólnie był w nas strach i to jest strach taki początkującego, można powiedzieć, nie? A może teraz by go było mniej i więc byśmy się komunikowali, nie? Byśmy byli mniej zestrachani.
Ja się czułam jak na końcu świata, że nie ma wyjścia. Trochę.
Aha, a ja tak nie miałem w sumie, tak?
A ja tak miałam. No.
Ileś dni musiało minąć, żebyśmy my zaczęli myśleć tak po swojemu, po naszemu. Żeby zakątek Polski tam, żeby mieć, nie?
No, zrobiliśmy sobie zakątek Polski.
Naprawdę inaczej się nie da. Znaczy, można spróbować żyć w tej kulturze, ale prędzej czy później ja wychowany w innej zaczynam się męczyć, nie?
Tak.
Więc trzeba sobie zakątek Polski robić, właśnie jedzenie, sposoby odpoczynku i tak dalej, dostosować do siebie.
Jakie mieliśmy sposoby odpoczynku?
Wieczory wspólne.
Wspólne wieczory i Arek, dzięki Ci, Panie Boże, ściągnął filmy.
A, no. Serial oglądaliśmy, no.
Oglądaliśmy serial Siuty, jak to mówiliśmy.
No.
Ten serial na Netflixie.
Dobra, jedziemy dalej. Jakie uczucia towarzyszyły podczas wyjazdu z Indii? I tym sposobem się tutaj już ku końcowi przenosimy. No, ostatni filmik był o tym. No, było nam naprawdę przykro. Chociaż też przeżywaliśmy trochę taki szok. Trochę nie wierzyliśmy w to, że to już koniec. Trochę byliśmy już zmęczeni i się cieszyliśmy, że jedziemy odpocząć, bo to był trudny czas.
Tak.
To wiecie, to nie był taki czas, który byśmy mogli siedzieć tam, nie wiem, rok. W sensie pewnie byśmy inaczej po prostu sobie to zorganizowali.
Inaczej. Tak, też o tym myślę.
Ale my byliśmy tacy nastawieni na taką, wiecie, no miesiąc takiej naprawdę mocnej pracy, nie?
Tak. Jak najlepiej wykorzystać ten miesiąc, nie?
Tak.
Mhm.
I właśnie a propos wyjazdu, to chcielibyśmy wam pokazać, co dostaliśmy. Pamiętacie, jak tam te dzieci nam dawały te prezenty na koniec tego filmiku? No, to to jest taka miniatura takiego...
Takiego kosza, w którym one zbierały różne rzeczy.
Tak, takiego wielkiego, nie?
Wielkiego. I one trzymały to na głowie.
Na głowie. A tu z kolei to jest taka...
Boże, coś...
Kurtę? Kurta?
Nie wiem.
Kurti.
Kurti chyba.
O, to nawet jest przewiązane.
To się tak nakłada. No i...
O, a to jest taka robocza, taka wiecie, do kuchni, żeby zrobić ryż z parówą, nie?
Po prostu one ubierały to na ubrania i chodziły to jak my w fartuszku. I mi się to po prostu podobało i dostałam takie dwa.
No, już poplamione jest.
<laughs> Czy to znaczy, że kończymy?
Dobra. Ale jeszcze chcemy wam jedną rzecz pokazać. Słuchajcie, absolutnie nam się tego nie udało nagrać, nie wiem czemu.
No.
O, to jest nasz błąd, a propos pytania, co byśmy zmienili, to byśmy to nagrali. Jak dzieci piszą braillem. Słuchajcie, to jest taka tabliczka braille'owa. W każdym z tych komórek jest po 6 tych kropek braille'owych. To się wsadza papier w to.
Jakby pustek.
Tak, wsadza się w to papier, zamyka się i się dzięciołuje. Tylko że ja to robię wolno, a te dzieciaki robiły to
Nie nagraliśmy tego. To jest masakra.
No i tak, i patrzcie. Okej. I teraz ja to, tylko że to nie długopisem, oni to robią po prostu tą igłą, nie? O, i teraz tu powstał tekst braille'owy. Wypukły. To można dotykać.
To trzeba dotykać.
Znaczy to się dotyka. I
No i one muszą w ogóle pisać w odbiciu lustrzanym.
tak, one piszą w odbiciu lustrzanym, żeby z tej strony wypukłej się dobry tekst pokazywał.
Niesamowite, nie?
I każda litera i tak dalej, normalny alfabet Braille'a, oni widzieliście na filmie, jak oni to potrafią czytać. Po prostu jednym pociągnięciem śpiewają, nie?
Śpiewać.
Na filmie i czytają. Więc tak wyglądają po prostu podstawowe urządzenia do pisania i takie do wbijania, taka igła, nie? Więc super. A i słuchajcie, jedziemy teraz zaraz na rekolekcje ignacjańskie na 9 dni. To są rekolekcje w milczeniu i to tam też dużo razem jedziemy.
Jedziemy razem.
I to nam też na dużo odpowiedzi, mam nadzieję, znaczy jestem pewny, że odpowie. To są takie grube, takie, po prostu takie super są te rekolekcje, ale dobra. To może kiedyś też o nich opowiemy. Ale bądźcie z nami i prosimy o modlitwę. Po prostu. Będziemy w Zakopanem, będziemy sobie na góry patrzeć i mamy telefon wyłączony przez 9 dni.
Nie będzie nas w ogóle.
Internet wyłączony, nie istniejemy, rozumiecie? Możecie odsubskrybować nas i... bo nie <laughs> ma nas.
Nie! Nie, bądźcie z nami!
No, bądźcie z nami.
Bądźcie! Módlcie się za nas. Ja nie wiem, czy my to przetrwamy w ogóle.
Przetrwamy, będzie dobrze. Chciałem wam coś na koniec pokazać. Patrzcie, jak można się bawić.